Tu, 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 tu. Witam bardzo serdecznie, moi drodzy. Przed nami kolejne emocje skoków narciarskich. Za nami część treningowa, przed nami już tylko i wyłącznie bezpośrednie zmagania drużynowe wraz z poprzedzającą je serią próbną. Także emocje ciąg dalszy, tylko tym razem po prostu troszkę inne kategorie, ale to nie znaczy, że tych emocji będzie mniej, wręcz przeciwnie, może być bardzo interesujące starcie. Liderem turnieju pozostała Szwajcaria i tak jest na początku całego turnieju. Druga jest ekipa Finlandii, trzecie miejsce Kazachowie z Estończykami, czwarta Polska, piąta Norwegia, która znowu zanotowała ostatnio słaby występ, szóste miejsce Francja z Kanadą, która będzie walczyła z Norwegią dzisiaj o piąte miejsce w tym turnieju. Potem siódma jest Austria, która też walczy o to miejsce piąte w tym momencie. No i ostatnia jest Rosja, która dzisiaj ma jedną z szans, by odrobić część strat do rywali. W lotach najlepsza okazja, więc wszystko możliwe, że Rosjanie dzisiaj pokażą klasę. Przed nami Matysówka. Tym razem skocznia bardzo duża o rozmiarze 375 metrów. To tym mocnym przytupem rozpoczynamy drugą połowę turnieju. Rekord skoczni autorski 323,5 metra, a ogólny nasz rekord 335,5. Czyli dość solidne rekordy powyżej 300 metrów. Dość wyraźnie. No i trzymamy kciuki, żeby też poziom był wysoki. Pierwszą próbę serii próbnej rozpoczyna drużyna Rosji. Wiatr znikomy, więc o rekordowe odległości chyba będzie trudno dzisiaj. Ale walczyć trzeba. Dmitrij Wasiliew trochę pasywnie w pierwszej fazie, no i w efekcie nie będzie 300 metrów oczywiście. Będzie to odległość 269,5 metra. Noty 19, nota raptem 104,4 punktu. Teraz Austria. Jan Herl. Mocno spóźniony lot, więc Austria będzie za Rosją, chociaż rotacja Herla trochę zmniejszy te straty. Odległość 238 metrów, noty 18, 18,5, strata do Rosji 40-punktowa. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy Chappuis. Polska będzie z numerem 5 startować. Ekipa Francji i Kanady to trzecia drużyna w tej grupie jak na razie. Zobaczmy, Roman Lamy Chappuis, najdłuższy lot jak na razie tej grupy. To będzie dobry wynik, ale nie dający jeszcze satysfakcji. 308,5 metra, ale z upadkiem. Drużyna prowadzi, ale przewaga mogła być po prostu okazalsza. Teraz Norwegia. Wczoraj świetna seria próbna, w konkursie znowu mieli problemy, kończąc zawody na końcu stawki. Teraz Fredrik Willumstad dobrze rozpoczął na tą serię próbną. Powyżej 300 metrów. To będzie chyba nowy rekord skoczni nawet. 327,5 metra. Nowy rekord autorski. 4 dwudziestki, 1,19,5 i Norwegia wyraźnie na prowadzeniu. 55,8 punktu przed Francją i Kanadą. Wybitny lot Willumstada. Teraz drużyna Polski i Piotr Żyła.
Piotrek też dobrze na progu, więc też powalczy o te 300 metrów co najmniej. Będziemy na drugim miejscu. Odległość Piotrka 322 metry. <clears throat> Noty 20, 19,5, 19 punktów. Mamy drugą lokatę. 7 punktów za Norwegią. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. No, Siergiej też nie zawiedzie. Też będzie walka na całego. To będzie nowy rekord skoczni. Tak jest. 342,5 metra. Ależ niesamowity wyczyn Tkaczenki, proszę Państwa. Niesamowity wyczyn. No niesamowita próba tego zawodnika. A to pokazuje, że dzisiaj te zawody mogą mieć swój urok. Wbrew pozorom. Chociaż niewiele wskazuje na to, żeby to były jakieś wielkie zawody, no to jednak emocji brakuje. Mamy nowy rekord obiektu. Lot, który już mu się podobać. 342,5 metra Siergieja Tkaczenko. Zobacz. Widzimy cała sylwetka nastawiona na to, żeby łapać metry. Praktycznie. No i te metry złapał Tkaczenko. No tyle, ile można było. 342,5 metra. Fantastyczna próba Kazacha. Noty po 18,5 punktu. Drużyna prowadzi. 13,5 punktu przed Norwegią. No i została Finlandia, Szwajcaria tylko w tej grupie, a więc drużyna Finów. Lauri Asikainen. Lekkie kłopoty w pierwszej fazie, ale w drugiej już opanowana sytuacja. Odległość około 300 metrów. 307. Noty 19, 19,5, czwarte miejsce, 20 punktów za Polską. No i Szwajcaria pozostała. Polska będzie co najmniej czwarta po pierwszej grupie. Została tylko Szwajcaria, a więc liderzy tego turnieju. No i Dominik Peter w tej grupie. I to będzie dobre otwarcie Szwajcara. Bo będziemy gdzieś tam blisko czwartego. 293 metry, noty 19, 19,5, piąta lokata. A więc liderami Kazachowie ze Estończykami, drugie miejsce dla Norwegii, trzecia Polska, potem Finlandia, Szwajcaria, Francja z Kanadą, Rosja i Austria. Austria wyraźnie najsłabsza, ale wszyscy starali się jak najlepiej, jak widzimy. Rozbieżności już są spore. Między najlepszą a najgorszą odległością 104,5 metra. Jest to dużo, jak na jedną grupę skoczków. Przed nami grupa druga tej serii próbnej. Zaczyna drużyna Rosji, która zaczęła skromnie od miejsca siódmego w tej serii próbnej. Emil Kazetinow.
No, Charytinow robi swoje. Powiedzmy sobie otwarcie. Fantastyczna próba Rosjanina. 318,5 metra. Noty 19, 19,5. Na razie czwarta lokata tego zawodnika. No zobaczymy, co na to Austriacy. Martin Koch. Drużyna była najgorszą drużyną pierwszej grupy. Prawie. No i proszę zobaczyć teraz. 200, no chyba 328,5 metra. No to 19, 18,5. Austria na drugim miejscu, strata jednak 30 punktów do Rosji. Rosja, Austria. No i teraz Francja z Kanadą. Matthew Soukup. No i proszę zobaczyć, fantastyczna próba teraz. Matthew Soukup. 335,5 metra. No to 19. On płynął w tym locie. No i daje to efekty. Drużyna teraz wyraźnie przed Rosją o prawie 40 punktów. 36,7. No i teraz Norwegia. Halvor Egner Granerud. Norwegia po pierwszej grupie była wiceliderem. Teraz Halvor Egner Granerud. Zobaczymy, co nam pokaże. Dobrego bądź złego. No to próba nie jest oczywiście zła. Jest świetny lot Norwega. 336 metrów. Noty po 19,5 punktu. Norwegia prowadzi w tym momencie o 58 punktów przed Francją i Kanadą. No i drużyna Polski, też bardzo ważny występ Dawida Kubackiego. Polska była po pierwszej grupie w serii próbnej trzecia. My z Norwegią przegrywaliśmy po pierwszej grupie. Po drugiej może być podobnie. Dawid nie zawiedzie za bardzo, ale odległość... No, zobaczymy, na ile wystarczy. 340 metrów Dawida. Noty po 19,5 punktu, mamy drugą lokatę. Ale lecimy tylko 2,3 do Norwegów. Tak jest, a Dawid ma najwyższą notę indywidualną w tym momencie. No, dość niespodziewana sytuacja. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Karel Russell. Oj, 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 drużyna dużo, dużo straci. Było pierwsze miejsce, teraz jest trzecie. 291,5 metra. No to 19, 18,5 za Polską, co da 40-punktowa. 15,5 drużyna jest przed Francją i Kanadą. Teraz Finlandia. Harioli. Finlandia po pierwszej grupie czwarta. Teraz Harioli w bardzo ważnej próbie.
Powalczy, powalczy o każdy metr, brawo. 336,5 metra, noty 19 w większości, no i drużyna na trzecim miejscu. A więc przed Kazachami i Estończykami, za Polakami, którzy wciąż plasują się w czołowej dwójce i teraz powstała druga Szwajcaria. Druga Szwajcaria może to jeszcze zmienić. A więc Kilian Peier w tym przypadku. Ale widzimy, że Peier chyba ryzyka nie podejmie jako takiego. Nie zawali próby, ale zarazem nie będzie błyskotliwy. 298,5 metra. Noty 19, 18,5. Drużyna tylko na miejscu szóstym, a więc lideruje Norwegia, tuż za nią Polacy, potem Finlandia, Kazachowie ze Estończykami już z większą stratą do pozostałych, potem Francja z Kanadą na piątym miejscu, 33 punkty za nią Szwajcaria, następnie Rosja i na końcu Austriacy. Tu się wiele nie zmieniło. Ciąg dalszy nastąpi. Psst.